To już czwarte spotkanie na zawodach, które udało nam się zorganizować. Frekwencja kolejny raz maksymalna i wszystkie stanowiska obsadzone. Do południa pogoda była okropna, a zawodnicy musieli zmagać się z deszczem i wiatrem. Mimo wszystko udało się zakończyć zawody, a atmosfera była i tak bardzo przyjemna. Z chłopakami z Giętkiej zawsze jest wesoło.
Michał, Michał, Kamil ci auto rozładowywuje. Zobacz, on wyciąga energię i ładuje sobie paciuloka. Kamil.
A mikrofon włączyłeś, że ty tak gadasz?
Jak Paciulok pociągnie tą moc świata, to...
Ale to wszystko idealnie słychać. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w ten piękny i wietrzny dzionek na naszym kanale Wędkarstwo Giętka Wędka. Ja jestem Michu, a jak możecie zobaczyć za mną jest sporo aut, a to może oznaczać tylko jedno. Zaczynamy nasze jesienne zawody. Już jesteśmy po losowaniu. Wcześniej nie dało się nagrać, można powiedzieć, całej relacji ze względu na warunki pogodowe, ale już zawodnicy rozchodzą się na swoje stanowiska. Było losowanie, sprawdzenie obecności. Tutaj jest nasze małe centrum dowodzenia. Jest ze mną Michał i Marcin. A tutaj wszystko, jak możecie zobaczyć, już tam zawodnicy po drugiej stronie się rozjeżdżają. A jesteśmy nad pięknym zbiornikiem Karpiówka sekcji Piława Dolna. Dobry.
Dzień dobry, to ja.
<laughs> To ty.
A to moje auto. A to Marcin. I piszemy teraz. Po losowaniu.
Marcin!
Jestem, jestem, w końcu jestem.
To on jednak żyje.
Tak, <laughs> nie umarł.
Aha.
To jest najważniejsze.
Wraca do żywych.
Oby częściej.
Ale RODO, nie pokazuj kartki.
Nie?
RODO.
Dobra.
Czas na obchód i sprawdzenie, czy możemy zaczynać zawody. Niech Was nie zmyli to słońce, bo wydawałoby się, że będzie ładnie, a pogoda zmieniała się 4 razy podczas zawodów. Michał obszedł zbiornik dookoła i zawodnicy potwierdzili, że są gotowi do rozpoczęcia zmagań. Zawody w dyscyplinie feeder klasyczny. Wcześniej robiliśmy w mieszanych dyscyplinach łącznie z method feeder, ale po ankiecie z zawodnikami większość chciała tylko jedną dyscyplinę. My chcemy, aby wszyscy się dobrze bawili i zwracamy na takie sygnały uwagę, bo zawody są dla Was i Wam mają sprawić najwięcej satysfakcji. Michał bardzo optymistyczny dzisiejszego dnia, ale jego nadzieje się niestety nie sprawdzą.
Właśnie zrobiłem obchód informujący, że o 8:20 będzie wstępne nęcenie. Można było oczywiście to przedłużyć, lecz zawodnicy wszyscy zgodnie stwierdzili, że do tego czasu wszyscy się wyrobią. Dlatego ja zmierzam już do naszej bazy. Niebawem będziemy tam rozkładać wszystkie nagrody, które będziecie mogli za chwilkę zobaczyć. Miejmy nadzieję, że ta pogoda, która jest, zaraz zobaczycie, o, utrzyma się, bo z tamtej strony gdzieś takie chmurki są troszeczkę podejrzane, ale w sumie było zapowiadane, że pogoda będzie troszeczkę w kratkę, ale miejmy nadzieję, że na czas zawodów ona się utrzyma, bo naprawdę będzie wspaniale zarówno dla nas, organizatorów, jak i dla wszystkich zawodników, bo jednak przyjemniej jest odbierać nagrody w słoneczku, a bynajmniej bez deszczu. Co jeszcze raz?
Pytałeś, czy starczy im do 8:30?
Tak, wsadź mu do nosa jeszcze ten mikrofon. Bo jak nie wsadzisz do nosa, to nie będzie nic słychać dobrze.
Czekaj, wiesz co, ja mam inny pomysł. Czekaj.
A panowie, tu się film kręci. Proszę ładniejszą twarz.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co pan chce tu powiedzieć?
No jak ładnie pachnie, gdzie ty go trzymałeś?
Aha, tam, gdzie lubisz.
<laughs>
Dwa słowa dla prowadzącego.
Ja przyjechałem po 12 godzinach ciężkiej pracy z nocki.
Dobra, temu panu podziękujemy. On się niestety nie nadaje do całych relacji. Się strasznie żali, chodzi do pracy i mówi, że mu źle. Godzina 8:20 i zaczęliśmy wstępne nęcenie. Bomby poszły w ruch, koszyki, zanęty. Zawodnicy powoli zaczęli się już rozgrzewać do tego, co ich czeka niebawem. O, słuchajcie, pogoda mało ciekawa się robi, a zawodnicy nasi walczą. Walczą. Warunki, jak możecie zobaczyć, ciężkie. Zaczyna coraz mocniej padać, ale naszych zawodników w żaden sposób to nie zniechęca.
Znaczy to trochę taniej.
No i słuchajcie, siedzimy sobie w aucie. Jest bardzo wygodnie, jakby nie patrzeć. Teraz wam...
Dlatego to jest rumuńskie auto.
U mnie zawsze jest wygodnie.
Tak. Jesteśmy tutaj z Michałem w bagażniku Kamila. <laughs> Trochę miejsca jest, no. Gospodarz nam pozwolił, to tamten kawałek niebieskiego, co wystaje, to tak, to właściciel. Ale grzeje nam, tak, jest okej. Także miło i przyjemnie.
No patrz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób wchodzi.
No, dokładnie. Kurde, 7 osób, także siedzimy jak sardynki. Słuchajcie, niezawodny system Daci. Patrzcie tutaj, co tu się wyrabia. Dude, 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 dude. <laughs> Idzie nasze jedzonko. Michał załatwił. Kyfycy. Szybkie jedzonko. Tu, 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 tu.
Mówię do niego, miał być pod 101 na staw. No tak, mówię, nasz staw jest tam.
Kamil, jeżeli oglądasz ten materiał, to weź sobie rejestrację popraw.
Mamy dla ciebie psikusa.
<laughs> Panie psikuta.
Bliżej końca zawodów pogoda się poprawiła. My skończyliśmy się wygłupiać. Chłopaki spoważnieli i się najedli, to możemy wyciągać nagrody. Nagród u nas nie może zabraknąć. Sklep wędkarski Roadshop, firma Genlock oraz firma Elektrostatyk Kuzo wspierają nas już długi czas i zawsze możemy liczyć od nich na jakieś fanty. Dodatkowo z wpisowego kupujemy pozostałe nagrody, a od naszego teamu Giętka Wędka wpadają puchary. Wszystko jeszcze Wam opowiemy i możecie ocenić sami, czy warto nas odwiedzić na kolejnych zawodach.
Jak możecie zobaczyć nagrody, jakie przygotowaliśmy dla zawodników, którzy uczestniczą w dzisiejszych zawodach. I zacznijmy może od pierwszego miejsca. Pierwsze miejsce, jak możecie zobaczyć, jest fotel Kuzo F3 i do tego jeszcze bon 100 zł do sklepu Roadshop do wykorzystania na jakiekolwiek zakupy. Kto tam będzie miał chęć, to sobie weźmie lub jeszcze dopłaci i weźmie więcej. Drugie miejsce to fotel Kuzo F3, już bez bonu, bo to drugie miejsce oczywiście. No i trzecie miejsce fotel Matrix. Bardzo fajny, lekki, można go wszędzie zabrać ze sobą na szybkie, fajne wypady, więc na pewno się komuś przyda. Jeśli chodzi o czwarte miejsce, nie jest wcale tak źle, bo czwarte miejsce to jest taki oto cały zestaw razem z mocowaniem do fotela z adapterami na różne grubości rurek, pojemniki z Lorpio, cała kuweta i są tutaj raz, dwa, trzy, cztery pojemniki w środku. Jest to zamykane, więc też fajny gadżet taki, który można rozbudować sobie stanowisko. No, nie zapomnijmy też o pucharach, które też bardzo rewelacyjnie wyglądają, które zamówił Michał właśnie na tą okoliczność. No i oczywiście niewielki Big Fish.
No ale oczywiście nie zapomnijmy jeszcze o pozostałych miejscach, bo mamy miejsce piąte, szóste, siódme, ósme i dziewiąte. Więc lecimy. Na miejscu piątym jest bardzo dobra wędka Shimano Aereo X1. Ciekawy model. Kolejny to Mikado Katsudo. Myślę, że wiele osób go zna. To jest bardzo lekki oraz wycieniony feeder. Następna to seria Sensas Black Arrow. Seria, która mi się bardzo podoba, bo sam wędkuję na zawodach na tą serię i lubię wędkować na te wędki. No i oczywiście ze stajni Genloga nowość i jest to feeder Lumos. Do 70 gram wyrzutu, od niedawna w sprzedaży z bardzo fajnym zielonym motywem. Do tego jeszcze niewielki podbierak pod klasyczny feeder do szybkiego podbierania ryb z Matrixa. I ostatnie miejsce, dziewiąte, pełno dodatków, zanęt i pieczywek fluo od Genloga oraz fajne duże wiadro z pokrywą. Buzery number one, dodatki do peletów i zanęt. I oczywiście całe wiadro takich dodatków jeszcze, co tutaj są, które myślę, że odpowiedniemu wędkarzowi się na pewno przydadzą. Aż się posypało.
Do drugiej siatki. Pokazali takie dać. Czy jeszcze jest rybka? Cześć. Czekaj.
Jeszcze ryba.
Dobra.
Regulaminowy czas na wędkowanie zakończony i teraz przyszedł czas na ważenie. Lecimy szybko i 30 zawodników zważyliśmy w pół godziny, aby niepotrzebnie nie przedłużać. Ryb nie było zbyt wiele, na końcu przeczytam Wam wyniki. Padło kilka bonusów, ale porównując z poprzednimi zawodami na tej wodzie, gdzie wyniki były w okolicy lub ponad 10 kg, to tym razem średnia jest między 1,5 a 3 kg. Wszystko zapewne przez pogodę, która się wielokrotnie zmieniła i ryby nie były zainteresowane pożywieniem.
Za udział w zawodach. Możliwe, że to było ostatnie. Zobaczymy jeszcze, zastanawiamy się nad przyszłym miesiącem, ale na razie mówmy, że to ostatnie, bo to jest niepewne. Zawody były kapryśne, pogoda była beznadziejna na początku. Mogliśmy zrobić to teraz po południu. Przechodzimy do wręczenia nagród. Zaczynamy oczywiście od samego początku. 9 miejsc jest nagradzanych, każda trójka sektorowa. Pierwsze miejsce i od razu Big Fish.
Kto to jest?
<laughs> Grzegorz Gąsior.
O, Grzegorz Gąsior, zapraszamy. <laughs> Nie mogłem się rozczytać. Z wynikiem 6 kg 615 i z największą rybą 3 kg 125.
Gratuluję. Bardzo proszę. Puchar.
Puchar.
Tu.
Gdzie jest fotograf Kusaczek?
Tu jest bon na stówkę.
Gdzie Kusaczek? Aha.
Rozdaję.
I fotel, dawaj prędzej.
<laughs>
Fotel. Tutaj chłopaki. Dzięki.
Dzięki.
Lecimy dalej. Drugie miejsce. Jan Szydełko z wagą 3 kg 975. Gratulacje. Pierwszy raz u nas chyba na zawodach.
Gratuluję. Bardzo proszę.
I do zdjęcia panowie. Od razu fotka super, elegancko. Dzięki bardzo.
Więcej było bonów?
Trzecie miejsce Mateusz Monopas z wagą kilo 295.
Chyba tak. Bardzo proszę. I fotelik.
Michał, mógłbyś za mnie to robić? Będzie szybciej?
Ok.
To wyślesz mi, no. Rób portretowy, ładne będą. Lecimy dalej. Czwarte miejsce Jakub Stachnik. 3 kg 125. Brawo, drugi w sektorze.
Bardzo proszę. Fotkę też? Tutaj?
No róbcie, no pewnie zróbcie sobie fotkę. Lecimy dalej.
Elegancko.
Grzegorz Gołębiowski z wagą 3 kg i 5 deko.
Brawo. Brawo. Gratulacje. Chyba w tą stronę będzie. O. No, szybciutko.
Szóste miejsce Marek Gałecki. Kilo 285.
Brawo. Gratulacje.
Dzięki.
Dzięki Marek, dzięki.
Bardzo proszę. Michał, jak będziesz robił fotki, to stań gdzieś po boku, bo tam z tyłu kamera nagrywa, wiesz?
Siódme miejsce Piotr Koryciarz z wagą 3 kg i 5 deko.
No.
Dziękuję.
Taki sam wynik masz jak Grzesiek, tylko że inne miejsce w sektorze. Ósme miejsce Jacek Wielgus z wagą 2 kg 655.
Brawo, gratulacje.
Udało się.
<laughs> Bardzo proszę.
<laughs> Dzięki serdeczne.
I dziewiąte miejsce Mateusz Piątek z wagą 1 kg 105.
O, tu już trzeba będzie podejść. <laughs> No.
Dzięki.
<laughs> I to będzie cały zestaw.
Pudełko niespodzianka.
Tak jest.
I będziemy losować tylko te osoby, które są nagrodzone. Niech się od razu mówią.
Bo nie dostaną. <laughs>
O, proszę cię bardzo.
No tylko, aha, no dobra, to dawaj.
Tu już jest 30 numerków. Tak, 30 jest.
Czyli kto losuje?
Chodź, któreś z dzieciaków.
Maciek albo Natala.
O, Maciejka.
Losuj ósemkę.
<laughs>
Stanowiska. Pamiętacie, jakie macie? To nie musiał tam sprawdzać.
Ósemka.
No to jestem ja. <laughs> Proszę jeszcze raz.
Same ósemki. <laughs> Jeszcze raz.
Wraca na półki.
Może dostał sama ósemka. Siódemka.
O! Siódemka nagrodę ma.
Dobra, to dalej.
Dalej.
Dobra, to dalej.
A będzie piątka.
Dziewięć, szesnastka.
16. 16. Kto miał?
O, oj.
Mati jednej ryby nie miał i nagrody dostał.
Miał jedną.
Numerek Czekaj,
Dzięki młody. Elegancko. Zawody już dobiegły końca, nagrody rozdane, zawodnicy zadowoleni, pogoda była bardzo kapryśna, ale o to w wędkarstwie chodzi. Jakby każdy wiedział, że przyjedzie, będzie pięknie i połowi, nie byłoby to samo. O, jak możecie zobaczyć tego wariata, z którym niebawem spędzę prawie 4 dni nad wodą i z całą ekipą.
Ale ja będę 5, on będzie tylko 4, bo on jest pantofel i będzie w pracy siedział, szefowej stopy lizał. <laughs>
Nie, szefowa na wakacjach, także Justa, pozdrawiam. No, a jeżeli Wam podobał się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, subik i pamiętajcie, każdy film w sobotę o godzinie 16 i jeszcze raz, a czasami w tygodniu.
A czasami w tygodniu!
I jeszcze raz dziękujemy wszystkim zawodnikom, którzy byli i Wam, drodzy widzowie, że nas oglądacie. Na razie, cześć!
Wesprzyj nas, a dostaniesz przedpremierowy dostęp do naszych filmów lub jeśli film Ci się wyjątkowo spodobał, możesz nam za niego jednorazowo podziękować. Wystarczy, że znajdziesz pod filmem opcję podziękuj lub w opisie pod każdym filmem mamy link do donate'ów. Dzięki temu będzie jeszcze więcej materiału oraz rozwiniemy nasz kanał. Dziękujemy!